Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.
Jesteśmy na ulicy Kościuszki, na tym fragmencie, który będzie w tym roku remontowany. To od razu mówię, że to jest ulica powiatowa, więc teoretycznie miasto nie ma jakiejś specjalnej delegacji do tego, żeby dokładać się do remontu ulicy Kościuszki, ale w ciągu ostatnich 2 lat powiat, również nie mając specjalnej delegacji do tego, dokładał się w sumie z pieniędzmi w wysokości około 300 tysięcy złotych do inwestycji miejskich. Dzięki temu zwiększyliśmy szansę otrzymania pieniędzy z tak zwanych schetynówek i wyremontowaliśmy dwa odcinki ulicy Waryńskiego. Od początku był taki gentleman's agreement między mną a starostwem, że my te pieniądze zwrócimy w momencie, kiedy z kolei powiat będzie miał swoją inwestycję. Powiat wygospodarował pieniądze i będzie remontował ulicę Kościuszki. My w związku z tym, zgodnie z umową, dokładamy się sumą 300 tysięcy złotych. Myślę, że to jest bardzo dobry przykład takiej rzetelnej współpracy między dwoma samorządami. Co do tego, jak bardzo ważną ulicą dla mieszkańców Szczecinka jest ulica Kościuszki, chyba nie muszę nikogo przekonywać, to jest jedna z bardziej ruchliwych ulic, taka arteria łącząca wschodnią część miasta z zachodnią i myślę, że wszyscy czekają na moment, kiedy będzie cała wyremontowana. Ona w tym roku jeszcze cała wyremontowana nie będzie, ale bardzo istotny kawałek do hotelu Wiki zostanie wyremontowany i można tylko trzymać kciuki za starostwo, żeby zdobyło pieniądze na wyremontowanie końcówki, czyli ulicy Trzesieckiej aż do ronda, ponieważ to cały czas jest droga powiatowa i jest w fatalnym stanie, co najlepiej widać po zimie.
Będziemy w tym roku realizować drugi etap remontu ulicy Kościuszki. Pierwszy etap, jak Państwo pamiętacie, zaczął się od skrzyżowania na Mierosławskiego, zakończył się na ulicy Derdowskiego. W tym roku planujemy 900 metrów remontu drogi na ulicy Kościuszki, która to wartościowo wyniesie nas około 900 do miliona złotych na to zadanie inwestycyjne. W tym zadaniu inwestycyjnym między innymi poprawimy skrzyżowanie, jakie jest dzisiaj z ulicą Grunwaldzką i zrobimy to skrzyżowanie skrzyżowaniem prostopadłym. Jak burmistrz wspomniał, ta inwestycja jest współfinansowana przez miasto, ale jest też kilka innych źródeł. Tym drugim źródłem finansowania jest Ministerstwo Infrastruktury, dlatego że otrzymaliśmy na zadanie związane z remontem mostu w miejscowości Kazimierz pieniądze i po przetargu okazało się, że mamy pewną Nadwyżkę w tym zadaniu, około 240 tysięcy. W związku z tym zarząd powiatu przeznaczy to zadanie, przesunie na zadanie związane z ulicą Kościuszki i już mamy zgodę ministerstwa na to nowe zadanie, a za chwilę rozpoczniemy procedurę przetargową, w której to właśnie wyłonimy wykonawcę tego zadania. I przypomnę jeszcze raz, remont będzie od ulicy Derdowskiego do skrzyżowania z ulicą Karlińską, 900 metrów. Wyremontujemy drogę, która podobno jest obecnie najgorszą drogą w Szczecinku. I muszę Państwu powiedzieć, że tak naprawdę będziemy pewnie w następnych latach realizować kolejne odcinki tego wyjazdu drogi powiatowej w kierunku właśnie na Barwice. Powiem szczerze, że przyjęliśmy taką politykę w zakresie wydatków na drogownictwo w powiecie szczecineckim, aby 50% tak, w proporcji mieszkańców, tak, jest 50% mieszkańców powiatu mieszka w Szczecinku, to żeby właśnie te zadania drogowe realizować w takim procencie z budżetu powiatu.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.